Prawą.
3, 2, 1. Jedziemy.
I 140. Prawy 5 minus minus zostań, prawy 4 szczyt. 140. Lewy 4 minus długi. Lewy 1.
Don't cut.
30. Prawy 4.
To wczesny.
Wyjście szczytem. Lewy 5, 40 szczyt.
I kolejny.
Prawy 4.
Znowu.
Lewy 3 minus minus i lewy 2 wyjście szczytem i prawy 3 plus plus lewy.
Don't cut.
To wczesny.
Lewy 3 nie widać. Prawy 4 szczyt.
I kolejny. To wczesny.
Lewy 3 nie widać. Prawy hak, lewy 5 szczyt.
To wczesny.
Prawy 3 plus.
Don't cut.
Lewy 5.
Kolejny.
Prawy 3 krótki.
Cut.
Zanim.
Wyjście szczytem. Wyjście szczytem. Szczytem 120. Prawy 3 minus.
Don't cut.
Lewy 3 plus plus krótki. Prawy 3 krótki.
Cut.
80. W lewy 3 plus plus krótki.
Zajebiście długi 300.
50. Prawy 3 minus minus.
Ciasno.
120. Lewy 4 minus, bardzo długi. Prawy 5. Lewy 5. Lewy 4 plus. Wyjście szczytem 30. Prawy 3 długi 80. Hamuj prawy 2.
Don't cut.
120.
Lewy 6 i wyjście szczytem 180. Prawy 4 minus 120. Lewy 5.
Lekko wczesny.
Hamuj.
Znowu.
Lewy 1.
Don't cut.
Szczyt 140. Prawy 3.
Znowu.
Wąsko. Prawy 5 80. Hamuj.
Znowu.
Podbija syf.
Kolejny.
Prawy 2 minus 80.
200.
Hamuj 120 prosto. Prawy 4 minus. Prawy 5 50. Lewy 2 100. Lewy 3 80.
Don't cut.
Prawy 3 minus minus bardzo, bardzo długi 70. Prawy 2 minus. Hamuj lewy 1.
200 prostój.
Lewy 3 nie widać. Po 80. Lewy 3 plus.
Zajebiście długi.
Prawy 5.
To wczesny.
Lewy 4 długi. Szczyt 80. Prawy 3 długi.
I znowu.
Wąsko. Prawy 5 śmiało. Prawy 4.
Piano.
Lewy hak. Prawy 3 bardzo, bardzo długi.
Dziękuję.
3, 2, 1. Jedziemy.
Hamuj prawy 2 minus długi, szczyt.
I kolejny.
Lewy 5, hamuj lewy 1 podwójny, zacisk 30, prawy 2. W lewy 3 plus plus krótki. Prawy 5 wąsko. Prawy 5 wąsko.
Znowu.
Lewy 6.
To wczesny.
Szczytem prostuj. Hamuj lewy 1.
I szybki, śmiało.
Lewy 6. Prawy 4. Późno nie widać. Prawy 2 plus plus. Zacisk 60. Prawy 3 50. Lewy nawrót.
Przechodzi.
Podbija syf 100. Prawy 5. Wyjście szczytem. Lewy 6. Hamuj prawy 2 minus długi. 70. Prawy 6. 70. Lewy 5. Bardzo, bardzo wąsko. 60. Szczyt. I lewy 4 plus 50. Hamuj prawy 2 minus. Bardzo, bardzo długi. 50. Lewy 6. 70. Trzymaj. Lewy prawy 6.
Znowu.
70.
Duża hopa, gaś.
70. Prawy 3 krótki. Wąsko. Prawy 3 minus minus.
I kolejny.
Szczyt. 120. Lewy 6. 40. Lewy hak. 120. Prawy 6.
Znowu.
Szczytem 60. Lewy 5. Szczyt 70. Prawy 5. 50. Szczytem lewy 5.
Kolejny.
Późno nie widać. 40. Prawy 2 minus. Zacisk zostań. Lewy hak.
Znowu.
Wąsko. Z uwagą podbija. Prawy 3 minus minus.
Duża hopa.
40. Lewy 1 plus krótki. Szczyt.
Zanim.
Lewy 5 środkiem. 40. Prawy 4 minus z uwagą. Prawy 5.
I duża hopa to wczesny.
Lewy 6 śmiało. 70. Prawy 6. 100. Prawy hak 80. Prawy 6. Lewy 4 plus.
Może być ciasno.
60. Prawy 5 otwiera 70. Szczyt 80. Lewy 6 60. Lewy 6. Prawy 4. Lewy 4 plus. Bardzo, bardzo długi. 70. Mocno hamuj wcześniej. Trzymaj. Lewy, prawy 3 krótki.
Znowu.
Wąsko.
Zanim.
Lewy 3.
Zanim.
Prawy 4 minus. Wypuść. 40. Prawy 5.
200.
80. Prawy 5 minus minus zostań.
Ciasno.
Hamuj. Prawy 1 plus krótki. Zacisk. Szczyt.
I kolejny.
Prawy 4. 30. Lewy 1. Lewy 4 minus.
Przechodzi.
Prawy hak. Otwiera. Prawy 6. Lewy 4. Szczytem 100. Lewy 3 nie widać. Prawy 5 śmiało. Długi 80. Lewy 5. Późno nie widać. Z uwagą trzymaj. Lewy, prawy 4.
Może być ciasno. Zanim.
Lewy 3 plus.
Przechodzi.
Prawy 5 śmiało.
Otwiera
Prawy 5 100. Prawy hak. Zacisk zostań.
Zanim.
Podbija syf.
Dziękuję.